Bo są ludzie, którzy podchodzą dosyć pochopnie, dziecinnie do, do tego, że przychodzi rekolekcjonista, są trzy cztery dni spotkania i potem jak rekolekcjonista wyjeżdża, to już przestaniemy się zmagać ze sobą. I często jest tak, że jak już są święta, często już mamy puste ręce. Bo diabeł tylko czeka, abyśmy się rozproszyli, aby zabrać nam owoców naszej pracy, naszego poszukiwania Chrystusa. I dlatego ja chciałbym, aby te rekolekcje były prowokacją, czystą prowokacją. Chciałbym postawić was w takim stanie czuwania i, i niepokoju, byście naprawdę skorzystali każdy dzień, byście nie, nie przestawali sobie dać takie pytania egzystencjalnie w świetle wiary, aby zrozumieć na serio, bo wiara, bracia i siostry, to jest relacją. To nie jest kultem. Kult jest częścią tej relacji, ale wiara jest rozmowa, jest przeżywaniem swojego życia w przyjaźni, w obecności Pana Boga. Codziennie. Codziennie, kiedy otwierasz swoje oczy, masz możliwość wybierać Boga albo świata. Pełnić wolę Boga albo swoją wolę. I dlatego cały ten czas Adwentu to jest pewnym apelem dla nas, abyśmy naprawdę weszli w tej głębszej relacji z Bogiem i pełnili Jego wolę. I dzisiaj naprawdę Pan Bóg nie mógłby przygotować dla nas lepsze słowo niż to słowo o, to słowo o pełnieniu woli Boga. Dlatego, że na, na czym polega chrześcijaństwo? Na pewnego posłuszeństwa wobec Pana Boga. Nasze ciało nie wie, że my chcemy być chrześcijanami, że chcemy być świętymi. Mam nadzieję, że chcecie być świętymi. Bo jeżeli ktoś z was tutaj świadomie nie chce być święty, bardzo mi przykro, ale marnujesz swój i mój czas. Bo Kościół jest dla tych, którzy zrozumieli, że mamy ten obowiązek. Mówi Jan Paweł drugi, świętość nie jest przywilejem, jest obowiązkiem. Zostaliśmy stworzeni przez Boga Świętego, utrzymywani przy życiu przez Jego świętości. Odpuszczane nam są nasze grzechy dzięki Jego świętości. Jesteśmy wezwani, by odpowiadać, odwdzięczyć się tej świętości świętością naszego życia. Bądźcie świętymi, bo ja jestem święty. Ale niektórzy ludzie myślą, że świętość polega na tym, aby być jakimś bohaterem, czy jakimś, nie wiem, jakimś dziwolągiem, kimś nie, nie, nie z tego świata. Kiedy jeżeli bierzemy na bardzo mi przykro, że kiedy mamy jakiegoś świętego, od razu zrobimy z niego jakiegoś cyborga. I teraz chcą tego zrobić z papieżem Janem Pawłem drugim, kosmitą z niego zrobić. Niektórzy mówią tak, jakby to nie było człowiekiem z ciała i krwi. Ale święci ludzi byli prawdziwymi ludźmi. Mieli swoje pasje, swoje słabości, swoje pokusy, swoje problemy. Sam Jezus Chrystus miał słabości i pokusy.
Bo przyszedł doświadczyć słabości ciała człowieczy. Ale my myślimy, że święci byli kimś, jakiś kosmici, którzy spadli na ziemię. Kiedy tak naprawdę byli ludzie, którzy totalnie przeżywali swoje człowieczeństwie w przyjaźni i intymności z Bogiem. I z tego pochodziły świętości. W Bogu znaleźli sposobność, aby, aby przetrwać, aby kochać Boga wbrew wszystkiemu. I często, kiedy, kiedy rozmawiam z ludźmi, mówią, ale proszę księdza, co to znaczy pełnić wolę Bożą? Bardzo często, bracia i siostry, bardzo często, najczęściej pełnić wolę Bożą to znaczy nie pełnić swoją wolę. Bo jest rzeczą normalną, że nasz człowiek śmiertelny chce żyć wygodnie, spokojnie, łatwo i przyjemnie. Wczoraj przyszedł jeden brat do mnie i dał mi klucz na dzisiejsze spotkanie. Ja zawsze czekam, że Pan Bóg wysyła mi pewnych pomocników. Przyszedł do mnie pewien człowiek i mówi, czy ksiądz się realizuje jako ksiądz? Czy Jezus Chrystus się realizuje przybity do krzyża, dusząc się? Co to znaczy realizować się? Tak, bracia i siostry, Jezus Chrystus realizuje się jako Mesjasz. Jak On się realizuje? Umierając dla mnie, tracąc swojego życia. Czy ja się realizuję jako ksiądz? Tak, realizuję się jako ksiądz. Dlatego, że Jezus Chrystus mi pomaga nie żyć dla siebie, umierać dla siebie. Moja wola byłaby dzisiaj żyć w Europie, otoczony przyjaciółmi. Już kolejna wola, bo kiedyś moja wola to było mieć piękną żonę, piękny dom, piękny samochód, dużo pieniędzy, być szanowany przez wszystkich i żyć w wiecznej przyjemności. A Pan Bóg mówił, jesteś nawiedzony. Ty nie żyjesz w ogóle. Ja mam dla ciebie inne plany. Drogą wyrzekania się siebie, drogą bycia cudzoziemcem, drogą upokorzenia. Wy myślicie, że było przyjemnie przez dwadzieścia dwa lata nie móc otworzyć usta w Polsce, że od razu tak, a pan to skąd? A ksiądz to skąd? Zawsze kimś innym. Upokorzony, nie, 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 nie mogąc e, szukać, nie wiem, wystarczalności w sobie, być ze, z siebie zadowolony, ciągle kruchy, ciągle słaby. Tak jak święty Paweł, zawsze w kruchości był wysłany przez Boga na wszystkie misje. I kiedy wydawało mu się, że jakoś opanuje nad tym życiem, łubudu do Amazonii, gdzie każdy dzień może się kończyć śmiercią, zgonem. Mogę zostać zastrzelony, mogą zabić moich chłopaków. Wystarczy jednego komara, aby mnie zabić. Jest dengue, wystarczy jedno ukąszenie, aby człowieka zabić.
Jest chikungunya. Wystarczy jedno ukąszenie komara. Ja dostałem tam dziesiątki ukąszenia dziennie komarów. Wystarczy jeden, aby mnie już nie było. A teraz jest ten nowy Zika. Podróżowałem tutaj do Stanów z naukowcami, którzy przyjeżdżali do Atlanty, aby rozważać, jakim sposobem zahamować tą nową epidemię. I bardzo dobrze, że są epidemie. Bo człowiek myśli, że jest Bogiem swojego życia. Człowiek myśli, że może zdecydować. Człowiek postawił siebie, swój posąg na miejsce Boga Wszechmogącego. I wystarczy jedno, nie chcę się wyrazić, takie coś malutkiego. I już człowieka nie ma. Więc jak mamy się realizować? Czy ta kobieta, która ma dziesięciorga dzieci, ona może się realizować jako człowiek? Czy ten ojciec, który pracuje od rana do wieczora, aby, aby swoje dzieci miały co jeść i bardzo często jest źle traktowany w pracy, niesprawiedliwie opłacony, może się realizować? Jeżeli pełnimy wolę Bożą, a nie swoją, można się realizować. Bo my zostaliśmy stworzeni przez konkretny zamiar Boga. I to, co nadaje sens naszemu życiu, jest to, że ten zamiar, który wychodzi z serca Bożego przez Ducha Świętego, się spełnia w moim życiu. To jest realizacja duszy. Bo co to znaczy realizować się? Żyć z uśmiechem na twarzy dwadzieścia cztery godziny na dobę? Nie spotykać przez cały czas swojego życia żadnej niesprawiedliwości, żadnej przemocy, żadnej straty, żadnej śmierci, żadnej tęsknoty. Na czym polega człowieczeństwo? Dlaczego im bogatszy kraj, tym większe nieszczęście? Ile jest dzisiaj ludzi nieszczęśliwych w tym bogatym kraju? Ile dzisiaj ludzi cierpi za to, że ten kraj jest bogaty? Dlaczego w Szwajcarii dzisiaj tyle ludzi popełnia samobójstwo? Dlaczego często, nie generalizując, ale często w najbogatszych rodzinach są najbardziej zniszczone życie? Dlaczego często życie sławnych ludzi jest życie pełne udręki? Dlaczego? W czym my się realizujemy? Że my stawimy siebie na miejscu Boga? Jaka jest twoja misja na świecie? Po co ty żyjesz? Jaki zamiar miał Pan Bóg, kiedy zdecydował cię stworzyć? Przez pomyłkę cię stworzył? Przez przypadek? Bo stworzył miliony i ty razem z tą paczką przyszedłeś na ten świat? Jest to niemożliwe. Cała nasza nauka, całe nasze doświadczenie Boga Twierdzi o tym, że związany z każdym życiem ludzkim jest odwieczny zamiar miłości. Każdy człowiek, najbardziej okaleczony, najbardziej opuszczony, najbardziej chory, najbardziej zapominany przez społeczeństwo, wiąże się z nim pewne westchnienie serca Bożego. Pan Bóg wymarzył o każdy z nas. Ale mi, proszę księdza, ale ja nie potrafię słuchać głosu Pana. Ja nie, ma, ja nie mogę zrozumieć, ja nie mogę e, rozeznać, jak to jest moje powołanie. I wiecie dlaczego? Nie możemy słuchać Boga, bo jesteśmy głusi. Diabeł zatykał nam uszy. Jeden z cudów Pana Jezusa dotknął język człowieka śliną, włożył palce w uszy człowieka głuchoniemego i głośno zawołał: Efata! I oby dzisiaj Bóg swoją potęgą, potęgą swoją prawicę dotykał twoje uszy i mówił: Efata! Otwórz się! Bo nie chcę cię stracić. Bo nie zgadzam się na twoje śmierci. Bo nie chcę, byś zmarnował swoje człowieczeństwo, żyjąc płytko. Efata, otwórz się na mnie, przyjmij mnie. Co to jest Adwent? Efata, otworzenie się na Niego. Jesteśmy często pewni siebie, pełni siebie. Święta Tereska z Lisieux mówi: Duch Święty chce się udzielać nam. On jest bogaty. On chce nas napełnić sobą, ale nie może. Często nie może, bo jesteśmy pełni plugastwa, śmieci i świństwa. Pewni swojej pychy, pewni swoich planów, pewni pełni siebie. Jest dzisiaj miejsce w tej szklance dla tej czystej wody, która nadaje sens naszemu istnieniu. Często, a bo w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim mój ojciec wracał pijany do domu, ja tego nie mogę zapomnieć. A bo w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym mój mąż był dla mnie niesprawiedliwy i gapił się głupio na tą drugą kobietę. A bo w roku ten i ten. I dźwigamy ciężary. Tony i tony i tony kamienie nieprzebaczenie. Moja sprawiedliwość, bo zostałem niedoceniony, bo rodzice bardziej kochali moją siostrę. Bo byłem nieszczęśliwy, bo narodziłem się w Polsce w najgorszym momencie, a teraz muszę być cudzoziemcem. Bo póki wszyscy byli zdrowi, ja byłem chory, bo moje koleżanki były, były ładne i wyszły za dobrych facetów, a ja wyszedłem za...
Za tamtemu. Nasza sprawiedliwość, nasza interpretacja historii. A Duch Święty pragnie nasączyć nas, wchodzić, pokazać prawdziwą interpretację naszego życia, że wszystko miało sensu, że we wszystkim Bóg wołał do ciebie, że Pan Bóg specjalnie nie dał cię nasycić się światem, bo On chciał być twoim nasyceniem. Ale ty tego nie możesz spojrzeć, bo tak jak oczy świętego Pawła były pewne łuskwy, które nie pozwalały mu widzieć rzeczywistości, że jest Bóg pełen miłości, który ma dla niego plan, który woła do niego. On zabijał, myśląc, że pełni wolę Bożą. I dlatego w drugiej niedzielę Adwentu mamy to słowo, które mówi: głos wołający na pustyni. Prostujcie ścieżki dla Niego. Często jest dla mnie trudno, bo i Adwent, i Wielki Post dzieją się w pustyni, na pustyni. Pan Bóg bardzo lubi pustynię. Dlatego, że na pustyni nie ma złudzenia. Na pustyni jest człowiek sam ze sobą. Jest on i proch. To jest symbolem jego celu. Jeżeli nie ma wieczności, jeżeli nie ma zmartwychwstania, nie jesteśmy piaskiem, jesteśmy niczym. I człowiek z naszych czasów ucieka od pustyni. Człowiek naszych czasów żyje w strasznej samotności, bo uciekł z tej pustyni, gdzie jest dialog ze swoim Stworzycielem. Mamy ogromne telewizory. Mamy e, przepiękne miasta. Mamy e, sieci społeczne. Wszyscy teraz mamy te nasze smartfony, iPhony, nie wiadomo co je, iPad, iPad, i wszystko. I'm Bogiem. Wszystko na i. tysiąc dwieście znajomych na Facebooku. WhatsApp, który aż ginie. Wszyscy nas pamiętają. Filmiki, wiadomości, nie wiadomo co jeszcze. Viber, WhatsApp, Messenger, Facebook, muzyka, telewizja, filmy. Wszystko jesteśmy w necie. Jesteśmy wszyscy ze sobą jak jedna wielka masa. I co? A człowiek z człowiekiem się nie spotyka. Idziesz po ulicach miasta i ludzie nie wychodzą z domu. Domy zamknięte. Nie widziałem jeszcze nikogo przed domami, od kiedy tu przyjechałem. Ale mamy tych przyjaciół, Jezu.
Za moich czasów, w moim miasteczku, ja bym życie dał, by ujrzeć chociaż jeden z tych dni mojej, mojego dzieciństwa. Kiedy było upalne, nie było klimatyzacji, nawet wentylatory nie były. I ludzie po prostu, wiecie, jak się klimatyzowały, krzesło na chodniku i gadali ze sobą. A dzieci razem się bawili, jakby byli rodzeństwem. Jak się pokłóciły, to miały się pojednać i nie zawracać głowy rodzicom. Teraz za byle co cię wsadzą do więzienia. Strasznie wybuchowy się robił człowiek. Strasznie karalny się robił człowiek. Im bardziej nie boi się Boga, tym bardziej stał się postrachem dla siebie. A teraz człowiek z człowiekiem się nie spotyka. Możemy przechodzić obok człowieka, który leży na ziemi i w ogóle na niego nie spojrzeć, bo to nie Chrystus, to materia. To bydło. Nie kochamy się. Pustynia, bracia i siostry, jest koniecznością. Próbuj się wyłączyć od wszystkiego na kilka dni. Wiecie, że podczas Wielkiego Postu i Adwentu Kościół nam mówi modlitwa, post i jałmużna. Spróbujcie pościć od świata wirtualnego. Nie mówię, byście nie rozmawiali z ludźmi, ale powróćmy do tych prawdziwych relacji, kiedy to kosztowało czasu, pieniędzy, siły, wysiłku. Bo teraz te relacje, które przychodzą free, które tam możesz leżeć, możesz nawet z toalety coś tam podstukać. Bardzo często są puste relacje. Bardzo często. Ja nie jestem przeciwko tego, bo ja w Polsce w dziewięćdziesiątym trzecim roku cierpiałem samotność straszną. Aby dzwonić do moich starych rodziców, trzeba było zamawiać połączenie przez telefonistkę i czekać tydzień i zapłacić bagatele dziesięć dolarów za minutę. Także mogłem dzwonić do nich dwa razy w roku. Cierpiałem strasznie. Przez cały rok nie mogłem słuchać słowa w swoim języku. Ja bardzo się cieszę, że świat stał się mały. Ale świat stał się mały i człowiek się stał jeszcze mniejszy. Świat stał się mały, ale my nie jesteśmy bliżej siebie. Nie kochamy bardziej. Nie żyjemy bardziej dla drugiego. Nie słuchamy bardziej Boga. Ja kiedyś pojechałem na pewną misję. Najpierw robimy pewien egzorcyzm nad miastem i potem akceptujemy cierpieć dla tego miasta. I było niesamowite, że od pewnego momentu za posłuszeństwem mieliśmy wyłączyć telefony komórkowe, a najlepiej zostawić go gdzieś tam.
I to było więcej cierpienie niż to, że nie miałem co jeść, że musiałem spać na ulicy. To było to, że nie mogłem alienować się na swoim telefonie. Jesteśmy uzależnieni od tej pseudoprzyjemności. Wydaje nam się, że póki jesteśmy w sieci, jesteśmy kochani. Jeżeli twoje życie, twoje szczęście jest uzależnione od telefonu, a nawet od drugiego człowieka, ty jeszcze nie znalazłeś siebie. Żyjesz w alienacji, tak jak alkoholik żyje w alienacji, tak jak narkoman żyje w alienacji. Jeżeli ty jesteś uzależniony od świata wirtualnego i nie potrafisz kochać de facto, oszukujesz samego siebie. Ja mieszkam w jednym z najniebezpieczniejszych, brzydszych, przerażających regionów w moim kraju. Teraz na misji. Jest niesamowite tam, jak tylko jest przerwa z pracy, ludzie dają muzykę na maksa. I jest ten łup, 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 łup. Od piątku do poniedziałku, non stop. Dlaczego? Bo jak się wyłącza muzykę, człowiek zaczyna słuchać swojego zegarka. Tik, tak, tik, tak. Umrzesz, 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 umrzesz. Nie ma sensu, nie ma sensu, nie ma sensu. Nie ma miłości. Jesteś głodny, jesteś głodny. I wtedy trzeba się naćpać światem. Czymkolwiek. Jedzeniem, piciem, seksem, pychą, przemocą, sportem, czymkolwiek. Aby czuć, że żyjemy. Ale jeżeli człowiek na pustyni słucha, Pan Bóg mówi, zaprowadzę moją oblubienicę na pustyni. Nie swoją niewolnicą, moją oblubienicę na pustyni. I tam będę przemawiał do jej serca. Jeżeli na pustyni usłyszysz głosu umiłowanego, i to jest też dla facetów, bo nie mówimy tutaj o miłości płciową, ale o miłością ontologiczną, który nadaje sens naszemu istnieniu, który potrzebujesz tak samo jak kobiety, jak i każdy byt na tym świecie. Wszystko, co żyje, potrzebuje być kochane przez Stworzyciela. Jeżeli naprawdę spotykasz się z oblubieńcem, z tym, który przyszedł cię poślubić, nadać inną treść twojemu istnieniu, uzupełnić twojego istnienia. I słyszysz to słowo, które zmienia świat. Ja cię kocham.
To wtedy ten zegarek przeklęty zmienia swoją muzykę i mówi: żyjesz, żyjesz, zmartwychwstaniesz, jest miłość. On cię zna, On cię akceptuje, On cię przebaczy. On nie pozwoli, aby śmierć kpiła się z ciebie. On nie pozwoli, aby twój wróg kpił się z ciebie. Ja widzę teraz jako rektor, że diabeł walczy, walczy, walczy strasznie ze mną, abym nie czuł się kochany przez Boga, abym wątpił w tej miłości. Bo to jest najważniejsze. Najważniejszy skarb, jakie mogę dać moim seminarzystom, nie mówić im, ale pokazać im, że oni są kochani przez Boga. Jeżeli oni będą doświadczyć tej miłości, jeżeli oni będą się czuć naprawdę kochani przez Boga, oni będą potrafili kochać ludzi. Oni nie będą musieli żebrać miłości ze świata. Nie będą musieli szukać w modzie, w pieniędzy, w uznaniu, w szczęściu, w dobrych placówkach w życiu. Jeżeli będzie w nich ta miłość, która wystarcza, oni będą mogli kochać za darmo. Jeżeli we mnie będzie ta miłość, która wystarcza, ja będę mógł kochać za darmo. Będę mógł przebaczać. Wczoraj też przyszedł jeden do mnie, jeden z was i mówił: proszę księdza, a co za